Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zaczynamy zatem temat dla reportera w studiu Radia Elka Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jest też w Lubinie Iwona Mierzwiak. W studiu również czeka na was. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, czekamy całą trójką, drodzy słuchacze, najbliższe, niecałe już co prawda, ale no niecałe pół godziny jest dla was. Dla was i dla nas. My mamy póki co czyste kartki i czekamy na zapisanie tematów, które nam dzisiaj zgłosicie w temacie dla reportera. Jeśli macie ochotę komuś wysłać kwiaty i motyle, to też będzie taka możliwość.
Jest pierwszy telefon.
I mamy pierwszy. Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja mam taką sprawę. Stałam przez 2 dni pod urzędem, pod ratuszem. Dostać się nie można do biura paszportowego. Tam są tłumy, tam są matki z małymi dziećmi, które wymiotują, siusiają. Tam nie ma gdzie się schować od wiatru, od deszczu, od zimna. Jesteśmy tam traktowani po macoszemu. Jak można? Nad Ukraińcami rząd się lituje, a tu nie można ludziom naszym, obywatelom wiaty postawić, żeby mieli schronienie, albo udostępnić jakiś lokal w środku, w ratuszu. Przecież tam nie brakuje pomieszczeń, żeby można było uruchomić więcej stanowisk, żeby ludzie mogli spokojnie sprawę paszportową załatwić razem z tymi małymi dziećmi i starsi ludzie, i dzieci. Nie, to się w głowie nie mieści, co się dzieje.
No.
Bardzo proszę zwrócić się do prezydenta w imieniu tych ludzi, żeby coś z tym zrobił. No na pewno się znajdzie jakieś pomieszczenie w środku, w ratuszu, żeby uruchomić taki punkt, a nie na ulicy, że tak powiem.
Mamy zanotowane i przekażemy pani sugestie.
No bardzo dziękuję.
Dziękujemy ślicznie, do usłyszenia. Co prawda ratusz udostępnia miejsce biuru paszportowemu, natomiast no, tym zawiaduje Urząd Marszałkowski, także tutaj
Do usłyszenia, dziękujemy. No. Z jednej strony, a z drugiej strony, tak umówmy się szczerze, że sami sobie zafundowaliśmy taką sytuację, bo hurtowo wszyscy poszli złożyć wnioski i teraz niestety jest konsekwencja, także drodzy państwo, tutaj trzeba troszeczkę winy na siebie wziąć, tak?
to A druga sprawa to podobna sytuacja jak była na stacjach paliw i przy bankomatach.
I mamy kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, ja mam taki temat. Od jakiegoś czasu w Głogowie pojawiły się parkomaty, w tej strefie płatnej parkowania parkomaty, takie nowe, szare, z możliwością, znaczy byłaby możliwość płacenia kartą, jednakże tam jest tylko informacja, że to zostanie uruchomione za jakiś czas.
Mhm.
A no to by duże udogodnienie było, gdyby to działało, ale to nie działa, już to obserwuję, już to dłuższy czas tam stoi i nie wiadomo, czemu to nie działa. To postawili nowe te parkomaty tylko po to, żeby stały, nie wiem, czemu one nie działają.
Mhm. A tam jest taka informacja, jakaś, nie wiem, kartka, napis, że...
Tak, tam jest taka informacja, że usługa zostanie uruchomiona w późniejszym czasie, nie piszę kiedy, a z tego co ja wiem, to już obserwuję to od dłuższego czasu już, kurczę, ta informacja wisi tam, a nic się z tym nie dzieje. A to one są ustawione na starówce są i to no, dużo by ułatwiło robienie tych opłat kartą, a nie monetami. Zwłaszcza jak ktoś przyjedzie z zewnątrz i nie jest w tej strefie całej, nie ma tej aplikacji ewentualnie. No, wie pan co, no, w całej Polsce można płacić kartą w większych miastach, w Głogowie byłaby taka możliwość, ale nie wiadomo czemu nie jest uruchomione.
Mhm.
Może być zainterweniować w tym kierunku.
Oczywiście, że tak. Już sobie notuję tą sprawę i będziemy dopytywać w głogowskich obiektach usługowych, dlaczego ta usługa nie jest na razie uruchomiona.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, do usłyszenia. No dość ciekawa sytuacja. Urządzenie nowe, a nie do końca spełnia swoją rolę, to znaczy spełnia pewnie, jeśli zapłacimy monetami. Natomiast dlaczego kartą nie możemy, dopytamy. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry, proszę pana, ja taką informację chciałem, bo narzekaliśmy na drogowców, że nie uprzedzają nas o robotach drogowych. No i wczoraj uprzedzili i faktycznie zdzierają część nawierzchni na ulicy, na Obrońców Pokoju od Kościuszki w kierunku wyjazdu na Lubin i niech kierowcy omijają ten odcinek drogi.
Tak.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. Faktycznie już wczoraj informowaliśmy o tym, no i tu takie małe sprostowanie, żeby było ciekawiej, bo faktycznie prosiliśmy zarządców dróg, aby nas o tym informowali. W tym przypadku czujna była policja i to od policjantów z ruchu drogowego otrzymaliśmy informację, że na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Obrońców Pokoju od skrzyżowania z Kościuszki do skrętu na Polną będzie remontowana. No i miejmy nadzieję, że kierowcy o tym wiedzieli. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, wie pan co, często jeżdżę autobusami komunikacji miejskiej. Coś może dałoby się też wyjaśnić sprawę. Kierowcy nie otwierają przednich drzwi. Autobus mały, przykładowo w tamtym tygodniu, trójka, autobus linii numer 3, mały ten autobus jechał, przednie drzwi kierowca nie otwiera. Ludzi wiadomo, jest to w godzinach szczytowych, godzina 14, to są godziny szczytowe pełno i ludzie się przepychają, żeby wysiąść z autobusu.
No to już notujemy.
Jak to wygląda? Dlaczego kierowcy nie otwierają przednich drzwi? To już kiedyś, jak to było ze względu na pandemię, To rozumiem, ale teraz pandemia niby już to folgują, a kierowcy dalej drzwi nie otwierają, biletów nie sprzedają, więc można by było te przednie drzwi otwierać, nawet dla wygody ludzi.
Zapytamy w komunikacji miejskiej. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
I postaramy się szybko uzyskać odpowiedź na to pytanie, dlaczego środkowymi i tylnymi, a przednimi nie. I czy to jest jakaś zasada, czy regulują to jakieś nowe przepisy? Zapytamy Komunikacji Miejskiej w Głogowie. 726 114 114. Tak naprawdę, Aneta, to chyba pierwszy raz mówimy numer telefonu dzisiaj w audycji, a słuchacze?
Tak, bo już rozdzwoniły się telefony, tak, od samego początku, ale czekamy na kolejne oczywiście.
No właśnie, dokładnie.
726 114 114.
Lubin i okolice też czeka, bo Iwona Mierzwiak jest z nami, gotowa do tego, żeby zapisywać tematy od was, drodzy słuchacze, dlatego dzwońcie śmiało, my jesteśmy do waszej dyspozycji do godziny 9:45. No postaramy się, zresztą Iwona, ty się zajmowałaś tematem biur paszportowych w Lubinie i w Polkowicach, tam też jest nieciekawie, jeśli chodzi o długie kolejki.
Jeśli chodzi o Polkowice, tam sprawa została załatwiona w ten sposób, że umawiane osoby, petenci są na telefon. Natomiast no, jeśli chodzi o biuro paszportowe w Starostwie Powiatowym w Lubinie, to tam osoby przychodzą i tak jak wcześniej informowałam, to w piątek w swoim artykule, tam działa tak zwana lista obywatelska, gdzie wpisują się na listę i nazwiskami i
Mhm. Oczekują.
czekają nawet od 4 rano, żeby dostać się do...
Dobrze. Iwonka, przerwę ci na chwileczkę, bo mamy telefon.
Dobrze.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. To ja z uporem maniaka raz do roku będę przypominał temat, który już od paru lat mnie zastanawia i być może w końcu kiedyś będzie do załatwienia. Otóż chodzi mi o przejezdność pomiędzy osiedlem Kopernika, czyli ulicą Polną, a SOR-em Głogowskiego Szpitala. Piękna, szeroka, wyremontowana droga. A słupki i krawężniczek, że tak powiem, metrowy grodzi ten przejazd. Ludzie, którzy stamtąd mają wyjeżdżać, to tak a propos właśnie tego, że jest w tej chwili tam gdzieś zamknięta, mówicie, i remontowana ta Polna, czy tam od strony Polnej. Ludzie, którzy chcą przyjechać z osiedla Kopernika, to muszą objechać cały areał, stać na skrzyżowaniach i tak dalej. Chyba jednak szybkość dotarcia do SOR-u jest stosunkowo dość ważna. Więc gdyby nawet tą drogę od Kopernika w stronę SOR-u zrobić jako, nie wiem, jednokierunkową na tym odcinku czy coś i tak dalej, to zdecydowanie ułatwiłoby tym ludziom dotarcie po prostu do SOR-u i czasami te cenne sekundy oszczędziło.
No to dopytamy. Ja pamiętam temat, poruszałem, spróbuję sobie przypomnieć, jaka tam była odpowiedź władz miasta. Czy może pan pamięta?
Tak, bo to mówię, jak tak co roku się przypominam. Mówiłem o tym też jako jeszcze kiedyś członek Rady Gospodarczej przy mieście i tak dalej. I tak co roku, raz w roku gdzieś tam próbuję ten temat rozwikłać. Dlaczego ta droga jest zamknięta, skoro jest wyremontowana i zrobiona za nasze podatników pieniądze, a służy tylko małej garstce mieszkańców tych domków jednorodzinnych. Jakby no tego nie rozumiem, bo mówię, dla mnie ta przejezdność, szczególnie dla osoby, gdzie moi starsi 70-letni rodzice tam mieszkają w tamtej części i tak dalej, no to przynajmniej jest zastanawiające.
Mhm. Zanotowane. To dopytamy, będziemy pytać po raz kolejny.
No dobra, dziękuję.
Dzięki, do usłyszenia. 726 114 114, sporo tematów dzisiaj. Zapytamy zatem odpowiednie służby i instytucje. Mamy kolejny telefon.
I kolejny temat.
Ja dzwonię z Legnicy, mam taki problem. Właściwie tak mieszkam na ulicy Łowickiej i dookoła wszędzie spółdzielnia ładnie nam wyremontowała wszystkie chodniki koło bloku, a nasz nie. I okazało się, że to należy do miasta. To jest chyba jedyny chodnik, który został po prostu, jest sobie od 80 roku, nikt nie robi, można się tam przewrócić, mieszkają ludzie starsi. To jest masakra. Nie można coś by było w tej sprawie zainterweniować?
Jaka ulica w Legnicy? Jaka ulica w Legnicy, proszę przypomnieć?
Proszę?
Jaka ulica?
Łowicka od 1 do 7. Prawdopodobnie ten cały blok jest spółdzielczy, ale chodnik należy do miasta. Spółdzielnia dookoła nawet dalej poszli, wyremontowali wszystko, a to zostawili.
Okej, mamy zanotowane. Dziękujemy ślicznie. Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia. Temat dla reportera trwa. Drodzy słuchacze, dzisiaj no, lubię takie audycje, kiedy jest telefon za telefonem, no, a my sobie notujemy i potem będziemy spróbować może nie tyle rozwikłać te sprawy, co spróbować wam odpowiedzieć na pytania, które nam zadajecie i tematy, które nam właśnie przekazujecie z całego Zagłębia Miedziowego.
Tutaj Iwona zaczęła mówić o tym, że petenci od 4 rano czekają w kolejkach. Tak, no długie oczekiwanie, prawda?
Tak. Tak, w ostatnim czasie właśnie jest duże zainteresowanie, no ale te biuro obsługi klientów stara się jak najwięcej osób w ciągu dnia przyjąć. Jest to około 50 osób.
I obsłużyć.
No i oni składają właśnie wnioski o paszport. Tak, tak, tak.
Czasami już odbierają te paszporty.
Ale myślę, że no niestety w całej Polsce tak jest.
Musimy to przetrwać, proszę Państwa, ale mamy telefon.
Musimy.
Dzień dobry, Radio Głogów.
Tak, słuchamy Radio Elka, tak, Zagłębie Miedziowe.
Dzień dobry, proszę pana, ja mam taką sprawę, bo tak dzisiaj, od wczoraj w sumie na Saturna nie ma w ogóle wody ciepłej. Jest awaria już w sumie od niedzieli. W poniedziałek zaczęli usuwać i wczoraj jeszcze do wieczora panowie tam grzebali tam tego WPIC, także robili tam na wysokości 46-48 usterkę, a na 66 po prostu dzisiaj powiem panu, z samego rana już kolega w pół do piątej wstawał do roboty, woda ciepła wylatuje z rury, z ziemi, z rury wylatuje takie, nie wiem co tam jest stawiona, dopiero niedawno stawiali.
Mhm.
Ciepła woda leci w stronę aż Gomułki, aż Z górki leci ta woda ciepła, ciepła leci, a w bloku nie ma po prostu, w mieszkaniach nie ma ciepłej wody, nie wiadomo, kto teraz za tą wodę zapłaci teraz, tak, bo to już mówię, ja wychodziłem po godzinie 7, wyszedłem tamtędy, to już ta woda jeszcze 2,5 godziny leciała, tak, i nikogo nie ma, nikt się tym nie zajął. Dopiero pani sprzątaczka tam gdzieś tam dzwoniła i po prostu no jest awaria taka, mówię, już przez prawie tydzień czasu, żeby nie było, że jeszcze na weekend jeszcze zostawił nas bez ciepłej wody po prostu, wie pan, nie?
Mhm.
Także dzisiaj no straszna awaria tam jest, mówię, i ta woda leci sobie z strumykiem normalnie do kanalizacji tam jak są, to aż do Gomułki 31 aż. Także za krzyżówkę tam mówię, jak tego, mówię, także mówię, no strasznie mówię, nie? Także mówię, no także nieciekawy temat jest dzisiaj po prostu tam.
Sama awaria jest w którym miejscu? Na Saturna gdzie?
Awaria jest na Saturna 40, 46, 48, jest tam rozkopane, bo to już w niedzielę już parowało, już tam w niedzielę, także mówię, w niedzielę już tam parowało, w poniedziałek dopiero zaczęli robić, a 44, 46, 48 to jest awaria, bo są wykopy, są porobione, a na 66 po prostu tam zaraz koło weterynarza, jak to jest weterynarz, tam jest zaraz 66 od szkoły tutaj, zaraz koło weterynarza, tam woda normalnie ciurkiem wylatuje z tej rury i ciepła woda, ludzie chodzą, mówię, para cała, mówię, no podszedłem nawet zobaczyć, no gorąca woda leci, nie?
Mhm.
A w blokach nie ma po prostu wody, nie? Ciepłej, od wczoraj, od samego rana, nie? A tutaj na ulicy wypuszczałem ciepłą wodę, nie? Także mówię, no ciekawe, kto teraz za tą ciepłą wodę zapłaci.
Czyli mówi pan to WPEC robił, tak?
Proszę?
WPEC?
Tak, WPEC, tak, WPEC robił, tak.
Mhm. Dobra, okej. Będziemy sprawdzać sytuację. Dziękujemy ślicznie.
I wracamy z tematem dla reportera. Jest jeszcze czas, żeby do nas zadzwonić. Na zegarze dokładnie za 27,5 minuty będzie już godzina 10. Telefon dzwonił podczas przerwy reklamowej, zatem zapraszamy ponownie.
Mamy odpowiedź z komunikacji miejskiej odnośnie tych przednich drzwi. Tłumaczenie, tu mamy odpowiedź taką, że kierowcy normalnie powinni otwierać wszystkie drzwi w autobusach, więc to musiał być przypadek incydentalny, że tak się stało po prostu.
Zawsze można podejść szybko do kierowcy, pierwsza osoba, która wejdzie i poprosić o otwarcie tych drzwi, jeżeli jest taki.
Na przykład.
Mamy telefon.
Wie pani co, ja tu w sprawie ten pan dzwonił o tej awarii tam na Gomułki. Tam już działają służby, tam to nie jest, to prawdopodobnie od piątej ta rura pękła i już nie leci ta woda, także nie ma co tam panikować, <laughs> także no spokojnie.
Aha. A, rozumiem.
Służby, bo nawet jechałem do pracy, to powiadomiłem pana na awariach i on już wiedział o tym i służby jechały od samego rana, także nie ma co panikować.
Czyli już są na miejscu, tak?
No, zdarzają się awarie.
Jasne.
Dziękuję ślicznie, miłego.
Jasna sprawa. Dzięki śliczne tutaj taki głos uspokojenia ze strony naszego słuchacza.
No i już mamy odpowiedź.
Bardzo dziękujemy. A nasz redakcyjny kolega Piotr przed chwilą był przed siedzibą radia i elegancko służby zamiatały starówkę. I co powiedział pracownik służb miejskich? Poprosimy kwiaty i motyle. To świadczy o popularności naszej audycji tak naprawdę.
Aha, dobrze.
No jak była prośba o kwiaty i motyle, także są. I jest telefon. Proszę zwolnić linię, proszę Państwa, bo próbuję odebrać telefon, ale nam się tutaj zawiesił. Dzisiaj Państwo często dzwonią. I <laughs> jak Państwo za często dzwonią, to tutaj nam się linia wiesza. Ale macie coś do powiedzenia w sprawach, które dotyczą całego Zagłębia Miedziowego, także zapraszamy podobnie. Już linia się zwolniła i można zadzwonić 726 114 114. Jesteśmy do Waszej dyspozycji do godziny 9:45. Prosimy o telefony w sprawach, które Waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. Mamy telefon.
Halo, dzień dobry.
Ja jeżdżę codziennie do Bądzowa, proszę pana, tam jest droga straszna. Żeby objechać tam tą i z powrotem, naprawdę trzeba robić slalom. Może jakąś interwencję w tym kierunku?
Mhm. No, jest pani kolejną osobą, która dzwoni do nas w tej sprawie, zatem będziemy musieli się zwrócić. Już nie pamiętam, to jest droga gminna czy powiatowa, ale spróbujemy to ustalić i zapytać się o stan tej nawierzchni. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. 726 114 114, no błyskawicznie dzisiaj powiem wam, przemija temat dla reportera, a to dlatego, że jesteście z nami, drodzy słuchacze. Jest kolejny słuchacz.
I mamy kolejny telefon.
Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, i mnie irytuje taka sprawa. Na Wojska Polskiego, to jak działki są, i teraz jest lecznica dla zwierząt. Tam, jak się nie mylę, już od miesiąca jest rozkopane na chodniku, zagrodzone, płyty jakieś betonowe na dole leżą. Jak para ciepła i jak para ucieka, tak ucieka. I to mnie dziwi, kto za te centralne będzie płacił. A ciągle tylko podwyżki, podwyżki centralnego ogrzewania.
No jak to kto?
I tak samo tu jak skręca się na Kemplera.
Jak to kto zapłaci? My zapłacimy.
Też tam zrobili, zasypali i dalej tam para ucieka. Czyli nie mogą to tego raz porządnie zrobić, żeby ludzie nie płacili za tak grubo za centralne?
No pewnie mogą, tylko musi to troszkę potrwać. Wychodzi na to, skoro...
No właśnie, a to już chyba z miesiąc czasu jest.
No dobrze, mamy zanotowane. Zwrócimy na to uwagę. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia, pozdrawiamy. 726 114 114. Mówiłem, że telefon za telefonem i zapewne będzie za chwilę kolejny. Tylko powiem wam, że Iwona chyba trochę smutna, bo coś dzisiaj mało zgłoszeń z Lubina i okolic, tak więc i z rejonu działania Iwony śmiało dzwońcie. Jeżeli oczywiście macie jakieś tematy.
Ale za to jesteście wy zadowoleni, bo macie sporo.
Dzień dobry, ja dzwonię z Lubina,
Dobrze.
O!
żeby pani Iwonka też nie była smutna, że coś może załatwić.
<clears throat> Proszę Państwa,
Tak jest, dziękuję bardzo.
wszystkie urzędy w mieście obwarowały się, bo jest COVID, nie wolno wchodzić bez maseczki. A w Osieku jest kiermasz zdrowej żywności i tam wszyscy ludzie, łącznie ze sprzedawcami, nie noszą maseczki. I co najciekawsze, że ci, co są obwarowani, że nie wolno do nich wejść, tam chodzą bez maseczki. To jest bardzo ciekawe, prawda? Czy już mamy zlikwidowane noszenie maseczek?
Mhm.
Jeszcze nie.
W pomieszczeniach nie.
Jeszcze nie, ale proszę mi wierzyć, że dzisiaj też byłam w sklepie rano i widziałam.
Tam w Osieku to jest w niedzielę od godziny 9 do 14 jest taki ogromny namiot i w tym namiocie tłoczy się masa ludzi.
Mhm.
I ani jedna osoba nie ma maseczki.
Pan też nie miał? Jak był tam pan?
Ja miałem i właśnie śmiesznie wyglądałem.
Halo? No dobrze.
Dziękuję.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Ale proszę mi wierzyć, że teraz już nawet w sklepach nie noszą maseczek. Także sporo tych ludzi nie nosi maseczek i taka jest prawda.
Ale jak dzwonicie do nas, to nie macie maseczek, bo dobrze was słychać i to jest tutaj taka dobra informacja. 726 114 114, czekamy, drodzy słuchacze, i doczekaliśmy się kolejnego telefonu.
Jest.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Tak, słuchamy.
Ja się dodzwoniłam do radia, tak?
Tak, słuchamy.
Więc tak, mam taką prośbę, nie wiem, czy to dobry numer, czy państwo mogą mi pomóc. Mieszkam, to jest były Górków, osiedle Piastów, tak jakby. Tu bliziutko nas są ogródki działkowe byłych wojskowych i codziennie tam chodzę z psem na spacer. Nie ukrywam, że ogródki są przepiękne, są zadbane, tylko że zaraz za płotem ogródkowicze wyrzucają śmieci. Mam zrobione zdjęcia, bałam się, mimo tego, że byłam z psem, ale jednak się bałam, bo to był mężczyzna z workiem śmieci. Przeszedł koło mnie i zrzucił to, no tam jest taki dół, można powiedzieć, że takie nielegalne wysypisko.
W którym miejscu?
Mam zdjęcie samochodu tego pana, bo oni przyjeżdżają na ogródki. Mam zdjęcie pana, jak się oddala stamtąd po wyrzuceniu tego worka. No i zdjęcie tego worka wyrzuconego. Co ja mogę zrobić?
Mhm. To zainterweniować na policji. Natomiast kwestia jest, proszę mi powiedzieć, w którym to jest miejscu na Górkowie?
<clears throat> To są ogródki działkowe na poligonie przy wojsku. To są te wojskowe ogródki działkowe.
Aha, tutaj. Jak się jedzie na tor motocrossowy po lewej stronie, tak?
Tak, jadąc na tor motocrossowy od Głogowa, to będzie po prawej stronie.
Mhm. Wiesz, Leszku? Wiesz.
Tak.
Tak.
Mhm.
No dobrze, to mamy przyjęty temat.
Mam przyjęty temat, no jeśli ma pani to na zdjęciach, no to radziłbym zgłosić do odpowiednich służb, że ktoś tam po prostu podrzuca śmieci. Zresztą ten rejon...
Ja nie mam momentu, kiedy ten pan wyrzuca te śmieci.
A, rozumiem.
Ja po prostu mam, no nie, no to mężczyzna był, tak?
Mhm.
Ja nie chciałam się, tam nikogo nie ma, to jest poligon, więc obawiałam się, że jeszcze mogę mieć problemy w związku z tym. Zaobserwowałam, pan poszedł, wyrzucił.
Mhm.
Mam zdjęcie, mówię, jego samochodu.
No, miejmy nadzieję, że nas słyszy i więcej tego robił nie będzie. Taką mamy nadzieję. Natomiast no, skoro nie ma pani uwierzyć...
Oni mają prześliczne te ogródki, tylko czy za płotem trzeba wyrzucać od razu śmieci, robić wysypisko, tam jest dół i tam jest po prostu wysypisko tych worków, tam jest dużo więcej.
No oczywiście, że wręcz nie. Mhm, tak, wiem, bo też często tamtędy chodzę, czy jeżdżę rowerem, tak wiem, jak sytuacja wygląda. Generalnie po rowach jest nieciekawie, bo można spotkać opony, telewizory, lodówki powyrzucane. Natomiast no, ciekawy jestem, czy ta osoba, która tak robi, wyrzucając na przykład ze swojego ogrodu działkowego za płot, czy pod swoim na przykład rzucam, nie wiem, mieszka w domku jednorodzinnym, czy też sobie za płot wyrzuca i śmieci. Mamy nadzieję, że tak nie robi. No i apelujemy do tych, którzy wyrzucają śmieci gdziekolwiek i gdzie popadnie, no rowy, czy tereny zielone, czy miejsca do tego nieprzeznaczone, no nie są do tego, żeby śmieci wyrzucać. Śmieci wyrzucamy tam, gdzie należy to robić, czyli do kubów na śmieci, czy jeśli jest to coś większego, to wywozimy na PSZOK. No i taki apel generalnie do wszystkich mieszkańców, nie tylko tu z okolic Górkowa, czy działkowców z okolic Górkowa, ale do wszystkich mieszkańców, żebyśmy nie zaśmiecali terenu wokół nas, tak naprawdę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie. 726 114 114, końcóweczka czwartkowej audycji Temat dla reportera. Myślę, biorąc pod uwagę natężenie dzisiaj telefonów, myślę, że jeszcze w tych 2 minutach zmieścimy ze 2 albo 3 odebrać. Zobaczymy, z jakimi tematami tym razem do nas zadzwonicie, drodzy słuchacze. My jesteśmy we trójkę tutaj do waszej dyspozycji i długo nie czekamy.
I jest telefon.
Halo, słuchamy, dzień dobry.
Halo?
Tak, słuchamy.
Halo?
Tak, słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, <clears throat> ja tu przy przystanku na ulicy Sikorskiego przy rondzie jest bardzo brudno i nie wiem, kiedy posprzątają, bo tak cały czas chodzę i patrzę się, ten malutki ten park. Więc przy przystanku to masę jest tych petów, tego wszystkiego, to jest bardzo brzydko. No.
Na Sikorskiego.
Proszę?
Na Sikorskiego, tutaj w pobliżu Ronda Konstytucji 3 Maja, tak?
Tak, po prawej stronie.
Mhm.
Po prawej stronie, jak się jedzie na Legnicką.
No dobrze.
Ten przystanek. Tylko Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Notujemy i przekażemy dalej służbom.
No, może służby te posprzątają, czy jak. No, dziękuję bardzo.
Mhm, mhm. Dziękujemy ślicznie. No a ci, którzy brudzą wokół, to starajmy się jednak trafiać do kosza, a nie obok kosza, dlatego też wtedy i służby będą miały mniej pracy, a my będziemy w czystości oczekiwać na autobus.
I telefon mamy.
Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie tych maseczek. Jakby kiedyś było głośno, że policja będzie mandaty dawać i tak dalej, chodzili i po sklepach, bo byłam kiedyś nawet, znaczy faktem, że mówiąc tajniacy, czy jak to tam mówią, gościu wyszedł ze sklepu i po prostu go spisali, czy tam jakby chodził akurat na zewnątrz. W autobusach też nie jeżdżą. Kiedyś taki był nawał, że policja będzie sprawdzać i tak dalej w autobusach, w sklepach, a teraz pewnie ucichło i dlatego ludzie tak robią, że dużo właśnie osób nie nosi tych maseczek. I może jakby zaczęli znowu gdzieś tam sprawdzać,
No to mamy.
Dokładnie.
mandaty się sypać, póki nie ściągną tego, bo niby ma być od kwietnia.
To jeszcze by coś może podziałali. Jeszcze mamy praktycznie bez mała pół miesiąca.
Jasna sprawa, dobrze. Dziękujemy ślicznie.
Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie. Tym telefonem kończymy temat dla reportera.
Dziękujemy.
W kolejnym temacie dla reportera będziemy czekać na Was jutro od 9:15. Zapraszamy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.